Witam. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam ciekawe projekty dronów realizowane w Polsce. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień idzie samolot I zero czternaście Kermit. Jest to samolot bezzałogowy tworzony przez konstruktora Michała Imiołka. Kermit jest praktycznie w całości konstrukcją kompozytową. Jego długość to trzy metry osiemnaście centymetrów, a rozpiętość skrzydeł to pięć metrów. Kiedy patrzymy na ten samolot, to od razu rzuca nam się w oczy spora gondola zamontowana pod kadłubem, w której może być montowany zasobnik desantowy, głowica optoelektroniczna, czy też inne wyposażenie, jakie się zamarzy użytkownikowi. Jest to dość ciekawe rozwiązanie w świecie bezzałogowców, ale nie odosobnione, ponieważ z podobną gondolą możemy się spotkać na przykład w brytyjskim bezzałogowcu B A Systems Phoenix. Ale w przypadku Kermita ta gondola może być zdemontowana, aczkolwiek wszystkie dane techniczne, o których będziemy mówić, będą dotyczyły Kermita z zamontowaną największą gondolą, no bo gondole mają być proponowane w różnych rozmiarach. A więc masa startowa to dziewięćdziesiąt kilogramów, z czego trzydzieści kilogramów stanowi ładunek. Prędkość maksymalna sto pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Zasięg to czterysta kilometrów, a długotrwałość lotu to pięć godzin. Aczkolwiek co do długotrwałości lotu, to można ją zwiększyć poprzez demontaż gondoli, ale z racji, że w owej gondoli znajduje się główny zbiornik paliwa, a w kadłubie tylko zbiornik pomocniczy, to potrzebne są dodatkowe zbiorniki paliwa, na przykład w skrzydłach samolotu. W sytuacji, kiedy gondola jest zdemontowana, samolot nabiera właściwości motoszybowca, co też oczywiście wpływa pozytywnie na długotrwałość lotu. Co ciekawe, Kermit jest samolotem dwusilnikowym. Pierwszy silnik znajduje się w dziobie i jest silnikiem spalinowym, a drugi silnik, tym razem elektryczny, znajduje się z tyłu kadłuba. A dzięki temu, że oba te silniki są umiejscowione w jednej osi, to w razie awarii jednego z nich samolot może dalej lecieć bez żadnych odchyleń względem pierwotnej trajektorii lotu. Ciekawą cechą silnika spalinowego jest możliwość jego wychylenia w górę pod kątem sześćdziesięciu pięciu stopni, a to w połączeniu z ustrzeżeniem pionowym, które ma możliwość osiowego obrotu, pozwala na na przykład skrócenie rozbiegu samolotu czy zmniejszenie prędkości przeciągnięcia. Możliwe jest też wyposażenie Kermita w moduł pionowego startu, którego dopełnieniem miałby być przedni silnik spalinowy z możliwością wychyłu. No ale dobra, przejdźmy teraz do zastosowań tego samolotu. Kermit nie jest stricte tworzony z myślą o wojsku. Może on być wykorzystywany na przykład w geodezji czy do różnych misji poszukiwawczo-ratunkowych.
No ale Was pewnie najbardziej interesuje to, jakie zadania mógłby pełnić w siłach zbrojnych. Oczywiście misje rozpoznawcze oraz różnego rodzaju misje uderzeniowe. Kermit po zdemontowaniu gondoli może przenosić różnorakie uzbrojenie, takie jak bomby czy lekkie pociski. Jeśli chodzi o to, jakie dokładnie uzbrojenie miałby przenosić, to jest to oczywiście kwestia otwarta i zależałaby od decyzji ewentualnego użytkownika. Obecnie w Polsce istnieją lekkie bomby kierowane, które mogłyby stanowić uzbrojenie takiego bezzałogowca. Mowa tu na przykład o bombie szybującej Sting od grupy W B czy bombie Larus z Wojskowego Instytutu Techniki Uzbrojenia. Okej, ale przejdźmy teraz do bardzo ważnej rzeczy. A mianowicie, jak już wspominałem, Kermit jest tworzony przez Michała Imiołka i z racji, że buduje go sam, a nie są to tanie i łatwe rzeczy, to uruchomił on zbiórkę pieniędzy na portalu crowdfundingowym na dokończenie budowy pierwszego prototypu. W opisie umieszczam link do owej zbiórki i prosiłbym Was o wsparcie tego projektu, aby nie skończył tak jak wiele innych obiecujących polskich konstrukcji, które takiego wsparcia nie miały. Przejdźmy teraz do drona F T pięć Łoś, który został zbudowany przez grupę W B i został po raz pierwszy zaprezentowany w dwa tysiące szesnastym roku. F T pięć nazwą nawiązuje oczywiście do naszego przedwojennego bombowca P Z L trzydzieści siedem Łoś i podobnie jak on jest samolotem dwusilnikowym, gdzie za napęd służą silniki spalinowe, ale ma też możliwość lotu na jednym silniku dzięki odpowiedniemu zapasowi mocy. F T pięć Łoś startuje ze specjalnej wyrzutni, a ląduje na brzuszku w łagodnym terenie dzięki możliwości chowania głowicy do wnętrza kadłuba. Zarówno start i lądowanie może się odbywać w trybie autonomicznym. Jeśli zaś chodzi o dane techniczne, to jego długość to trzy metry i dziesięć centymetrów, rozpiętość skrzydeł wynosi sześć metrów czterdzieści centymetrów, prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, a jego masa startowa to osiemdziesiąt pięć kilogramów, z czego trzydzieści kilogramów to ładunek, który samolot może zabrać ze sobą. Tym ładunkiem jest oczywiście głowica optoelektroniczna, ale też czujnik skażeń, radar S A R, systemy rozpoznania radioelektronicznego czy też uzbrojenie, ale szczegółowa konfiguracja wyposażenia zależy od woli użytkownika. Przejdźmy sobie teraz do wspomnianej przed chwilą głowicy optoelektronicznej. Łoś był prezentowany z głowicą G S trzydzieści, która pochodzi od tego samego producenta co dron. Głowica ta jest wyposażona w trzy sensory, czyli kamerę światła dziennego, kamerę termowizyjną i dalmierz laserowy. Głowica jest oczywiście stabilizowana i jej zakres obserwacji to trzysta sześćdziesiąt stopni. G S trzydzieści jest standardową głowicą obserwacyjną dla większych dronów od grupy W B.
Pomówmy sobie teraz o uzbrojeniu, które jest proponowane dla Łosia. Mamy tu bombę szybującą Sting i bombę Larus, z którą Łoś był już prezentowany. Masa tej bomby to sześć kilogramów i może być wyposażona zarówno w głowicę odłamkowo-burzącą, jak i tandemowy ładunek kumulacyjny, dzięki czemu mogłaby służyć do rażenia lekkich pojazdów opancerzonych. Maksymalny pułap, z którego taką bombę można zrzucić, to trzy kilometry, a jej zasięg to osiemset pięćdziesiąt metrów. Naprowadzanie ma się odbywać dzięki zamontowanej głowicy optoelektronicznej. Wróćmy jednak do naszego drona. Jego długotrwałość lotu to dwanaście godzin, maksymalny pułap to pięć tysięcy metrów, a promień działania to około sto osiemdziesiąt kilometrów i co ciekawe, Łoś może dzięki retransmisji danych wydłużyć zasięg działania dla amunicji krążącej Warmate. Samolot F T pięć Łoś był proponowany dla Wojska Polskiego jako system bezzałogowy krótkiego zasięgu w ramach programu o nazwie Orlik. Ostatecznie jednak na to miejsce został wybrany samolot P G Z dziewiętnaście R. Łoś teoretycznie mógłby jeszcze trafić na wyposażenie na przykład Straży Granicznej, ale w praktyce zapewne Straż Graniczna wybrałaby pewnie tą samą platformę co nasze siły zbrojne. Łoś był też proponowany Ukrainie i wzbudził zainteresowanie paru innych państw, ale mimo tego nie trafił na eksport. Następnym systemem bezzałogowym, o którym sobie powiemy, będzie Manta, która też jest przygotowywana przez grupę W B. Manta jest systemem podobnej klasy co Łoś i też była oferowana w ramach programu Orlik i też nie odniosła żadnych sukcesów w tym programie. Kiedy patrzymy na Mantę, to oczywiście od razu rzuca nam się w oczy charakterystyczny wygląd tego bezzałogowca. Jest on zbudowany tak, aby osiągnąć jak najwyższą doskonałość aerodynamiczną, co oczywiście wpływa pozytywnie na długotrwałość lotu. Ciekawym rozwiązaniem użytym w tym dronie jest napęd hybrydowy, gdzie silniki napędzające samolot są elektryczne, ale korzystają z energii, która jest generowana przez silnik spalinowy, co też ma wydłużyć czas lotu. Manta powstała w dwóch różnych wersjach, a są to wersja pionowego startu i wersja nazwana Manta L E, która ma się cechować większą masą startową i dłuższym czasem lotu. W obu tych wersjach Manta ma trzy metry trzydzieści centymetrów długości, sześć metrów sześćdziesiąt centymetrów rozpiętości skrzydeł i promień działania na poziomie około dwustu kilometrów. W przypadku Manty pionowego startu masa startowa wynosi sto piętnaście kilogramów, a długotrwałość lotu to sześć godzin. Oczywistą zaletą tego wariantu jest możliwość operowania bez wyrzutni czy innej infrastruktury w postaci lotnisk. Ale nie ma nic za darmo, więc w tej wersji Manta nie powala już długotrwałością lotu.
Za to w wariancie Manta L E mamy już znacznie wydłużony czas lotu, bo wynosi on dwanaście godzin, ale może zostać wydłużony nawet do dwudziestu godzin i zależy to od ilości dodatkowego wyposażenia, które może ze sobą Manta zabrać. A może go zabrać naprawdę sporo. Masa startowa to sto czterdzieści kilogramów, z czego zaledwie siedemdziesiąt kilogramów to masa własna samolotu. Dzięki temu Manta może zabrać na pokład głowicę optoelektroniczną G S trzydzieści, radar S A R, głowicę detekcji skażeń chemicznych, radiologicznych i biologicznych, głowicę rozpoznania radioelektronicznego oraz nawet do ośmiu bomb szybujących Sting. Minusem Manty L E jest konieczność operowania z lotniska, a nie z wyrzutni, więc dysponuje ona składanym podwoziem. Wspominałem już kilkukrotnie o bombie Sting, więc wypadałoby powiedzieć, czym ona w zasadzie jest. Została ona zbudowana, podobnie jak Łoś i Manta, przez grupę W B i może znaleźć się na wyposażeniu praktycznie każdego bezzałogowca tego producenta, wliczając w to nawet mniejszego drona, jakim jest FlyEye. Masa całkowita tej bomby to półtora kilograma, z czego siedemdziesiąt gram to ładunek wybuchowy. Może ona przeprowadzać misję w tak zwanym roju, gdzie kilka takich bomb może zaatakować w tym samym momencie kilka różnych celów. Jak już wspomniałem, Manta brała udział w programie Orlik, ale nie przełożyło się to na żadne zamówienia. Mimo tego W B dalej rozwija Mantę z myślą o rynkach zagranicznych. Przejdźmy teraz do nieco cięższych zawodników. Mowa tu o dwóch konstrukcjach, które w zasadzie nawet jeszcze nie dostały nazwy. Jedna z nich jest tworzona przez Polską Grupę Zbrojeniową na bazie izraelskiego drona hermes czterysta pięćdziesiąt, a drugą buduje grupa W B na podstawie brytyjskiego drona watchkeeper czterysta pięćdziesiąt, który zresztą też jest zbudowany na bazie Hermesa. Oba te drony będą proponowane Wojsku Polskiemu w ramach programu pozyskania bezzałogowców klasy taktycznej o kryptonimie Gryf. Te bezzałogowce mają służyć do rozpoznania na szczeblu dywizji i mają też być wyposażone w pociski kierowane. Nie będę się tu zbytnio o tych dronach rozwodził, bo po prostu bardzo mało o nich wiemy. Nie zaprezentowano jeszcze żadnego prototypu czy nawet modelu. Mogę jedynie powiedzieć, że ich zasięg to ma być około dwieście kilometrów, ale w praktyce może się to jeszcze zmienić. Ich długotrwałość lotu to ma być minimum dwadzieścia godzin, ale są to tylko wstępne założenia i w praktyce ich długotrwałość lotu może wynosić na przykład dwadzieścia trzy albo dwadzieścia pięć godzin.
Z racji, że konstrukcja W B, jak i P G Z będzie pochodną Hermesa czterysta pięćdziesiąt, to masa startowa będzie pewnie oscylować w granicach czterystu pięćdziesięciu kilogramów. Pomówmy sobie teraz trochę o samym programie Gryf. W ramach niego mają zostać pozyskane dwadzieścia cztery samoloty bezzałogowe oraz w ramach opcji do wykorzystania w przyszłości mogą zostać zakupione następne dwadzieścia cztery drony. Prawdopodobnie byłoby to największe zamówienie na bezzałogowce dla sił zbrojnych, bo pewnie przebiłoby i tak już drogiego Orlika, za którego zapłaciliśmy około siedemset dziewięćdziesiąt milionów złotych. Dobrym posunięciem jest tu chęć opracowania własnego drona na bazie już istniejącego bezzałogowca z zagranicy i produkcji go u nas w kraju. Byłby to skok technologiczny zarówno dla naszej armii, jak i dla naszego przemysłu. Martwi jednak trochę to, że zamiast połączenia sił W B i P G Z u i wspólnej pracy nad nowym systemem, mamy dwie oddzielne konstrukcje, które będą ze sobą konkurować o zamówienia ze strony wojska. I na koniec pomówmy o bezzałogowcu P W sto. Jest to zdecydowanie najbardziej ambitny projekt bezzałogowca, jaki u nas powstał i podobnie jak projekty pokroju czołgu P L zero jeden czy innych Skorpionów, nie ma żadnych szans na powodzenie. Tego drona tworzy Politechnika Warszawska, która zaprezentowała jego makietę w swoją setną rocznicę w dwa tysiące piętnastym roku. Miałby być to dron klasy Mail, czyli byłby zdolny do bardzo długich lotów na dość sporym pułapie, bo wynosiłby on maksymalnie siedem kilometrów. A oprócz tego to po prostu następny grantolot służący do wyciągnięcia kasy od państwa na jego budowę, która zakończyłaby się zapewne na zbudowaniu jakiegoś modelu latającego w skali jeden do trzech. Jest w nim tylko jedna ciekawa rzecz, to znaczy nawet nie w samym bezzałogowcu, ale w jego planowanych etapach rozwoju, a mianowicie na początku miałby powstać motoszybowiec P W sto A pilotowany przez człowieka. Miałoby to na celu testowanie poszczególnych systemów, które w przyszłości znalazłyby się w wersji bezzałogowej, która nazywałaby się P W sto B. Aczkolwiek dalej nie byłby to finalny produkt, bo tym miałaby być dopiero trzecia wersja P W sto C o masie startowej tysiąca stu kilogramów, co pozwoliłoby na podwieszenie cięższego uzbrojenia. Oprócz tego cechowałaby się zasięgiem ośmiu tysięcy kilometrów i maksymalnym czasie lotu dochodzącym nawet do pięćdziesięciu godzin. Tworzenie najpierw wersji załogowej może się wydawać czymś dziwnym, aczkolwiek podobną drogą poszli na przykład Francuzi, tworząc swojego drona Sagem Patroller, który też został oparty na motoszybowcu. No więc dlaczego taki nasz dron P W sto nie ma szans na powstanie?
Po pierwsze, jest to zbyt skomplikowany produkt. Po drugie, nie miałby stabilnego finansowania ze strony rządu, a takie finansowanie musiałoby być naprawdę potężne, bo na przykład program budowy amerykańskiego drona Predator, który jest dronem tej samej klasy co P W sto, pochłonął około w przeliczeniu na nasze dziesięć miliardów złotych. Ostatnim powodem, dla którego taki program nie miałby żadnych szans, jest to, że Politechnika Warszawska nie ma nawet najmniejszego doświadczenia w budowie tak dużych dronów. Prędzej już bym uwierzył w zapowiedzi na przykład grupy W B o budowie takiego drona, bo nie zapominajmy, że za kilka lat, kiedy P G Z lub grupa W B pozyska zdolności produkcji dronów klasy taktycznej, takich jak wspomniany Hermes czterysta pięćdziesiąt, to możliwe, że padnie decyzja o pozyskaniu dronów klasy Mail w podobny sposób jak dronów klasy taktycznej Gryf, czyli z opracowaniem własnego aparatu bezzałogowego na bazie już istniejącego samolotu, czyli na przykład Hermesa dziewięćset czy Predatora. Okej, przypominam jeszcze o zbiórce pieniędzy na dokończenie budowy prototypu samolotu Kermit, link w opisie i to byłoby na tyle. Zachęcam do oceniania filmu, jak i subskrypcji kanału. Do usłyszenia.